Halo, halo, witajcie, tu Szczumic. Doktor Bernard Schiffer. Szpital Uniwersytecki w Marburgu. Allgemeine Zeitung. Duży, duży dziennik. Polsat News. A ja znalazłem to za pośrednictwem MSN-a na planeta.pl. Link w opisie. Teraz wiecie, no, Polsat może o tym pisać, mówić. Allgemeine Zeitung też. Lekarze w Niemczech również. Pewnie w Polsce powoli zaczną o tym mówić, no ale Szczumicowi najprawdopodobniej będą wciąż zabraniać. Więc bojąc się cenzury, chociaż no, może spróbuję jakoś to powiedzieć tak, żeby się udało. No chodzi o problemy post. Post kaktusowe, tak? Post-vac. Wprost się mówi o problemach związanych z wielkim K i z tym, co podawano na to. Zdziwiłem się, myślałem, że temat gdzieś tam przycichnie, przygaśnie i faktycznie pod dywan go zamiotą, ale jednak wciąż są jacyś uczciwi lekarze. Ja to też zauważam w tam rozmowach i obserwacjach z codziennego życia, <clears throat> gdy ludzie zgłaszają się do różnych medyków, niektórzy z nich już zaczynają się pytać na starcie, gdy robią wywiad taki wstępny, o to, czy ktoś przyjął kaktusa. I często chwalą, jeśli nie. O, tak powiem. Więc jest, coś się dzieje. W dobrym kierunku może coś pójdzie, ale oczywiście dzieje się to oddolnie, od indywidualnych raczej podmiotów, lekarzy. Oczywiście szpital uniwersytecki to coś większego, no ale musi to w końcu gdzieś wybić przez jakieś większą instytucję. Ale przypominam, że jest to mimo wszystko jakiś ruch oddolny. I tu ponownie, gdzie jest pan Kennedy? Gdzie jest Konfederacja? Gdzie jest pani Socha? Co oni zrobili? Jaką oni mają siłę przebicia, a co zrobili? Nic. Tak jak mówiłem, to są marionetki polityków, to są marionetki systemu, które tylko i wyłącznie mają rozpraszać te oddolne ruchy, przejmować je i niszczyć. Tyle dzisiaj. Dzięki wielkie. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych nagraniach.